Póki jeszcze nie lunęło, jak miało lunąć. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj odsłonięcie kolejnego słoneczka festiwalowego i ja osobiście nie znajduję słów uznania dla tego młodego pana, którym jest Jerzy Cygan, wieloletni dyrektor Domu Kultury, muzyk, postać zasłużona, prezes Towarzystwa Miłośników Festiwalu imienia Krystyny Jamroz. Człowiek cały czas aktywny, także z wielką satysfakcją chcę przekazać mikrofon panu burmistrzowi Jerzemu Szydłowskiemu, który przeczyta na tą okoliczność laudację.
Dziękuję bardzo. Ja przekazuję parasol panu dyrektorowi Arturowi. Szanowni Państwo, w Moskwie na Dzień Zwycięstwa władze zamawiają myśliwce, żeby rozgonić chmury, żeby było bardzo słonecznie. My wręcz przeciwnie, żeby zredukować uciążliwości związane z dzisiejszymi upałami, zamówiliśmy od szesnastej lekkie zachmurzenie i płukanie alejek w Buskim Parku Zdrojowym. Jak z tym płukaniem będzie, to zobaczymy. Szanowni Państwo, ja osobiście cieszę się bardzo, że przestrzeń na tych alejkach jest na tyle duża, że przed nami jeszcze mnóstwo takich słoneczek. I mam osobiście takie nieodparte wrażenie, że z każdym kolejnym słoneczkiem festiwalowym przybliżamy się do gwiazd. A gwiazdą tegorocznego festiwalu, która swoje słoneczko odsłoni, jest pan Jerzy Cygan, artysta, który nieprzerwanie przeszło pięćdziesiąt lat prowadzi swoją działalność artystyczną, założyciel kwintetu Jerzego Cygana, fantastyczny wykonawca, wieloletni dyrektor Buskiego Samorządowego Centrum Kultury, ale także współorganizator Festiwalu Muzycznego imienia Krystyny Jamroz. Pan Jerzy to także wielka osobowość buskiej społeczności, ale także członek wspaniałej rodziny artystów, której wkład, praca i twórczość czynią nasze życie bardziej romantycznym, ale także pełniejszym i piękniejszym. Drogi panie Jerzy, w imieniu mieszkańców oraz władz samorządowych miasta i gminy Busko-Zdrój chciałbym wyrazić uznanie dla pańskich artystycznych osiągnięć i ogromnego wkładu w rozwój i upowszechnianie polskiej kultury. To dla wszystkich buszczan i dla mnie osobiście ogromny zaszczyt, że w naszej Buskiej Alei Gwiazd zabłyśnie kolejne słoneczko dedykowane właśnie panu. Prekursorowi i propagatorowi wielu muzycznych przedsięwzięć i wydarzeń, w tym tych najważniejszych jak Międzynarodowy Festiwal Muzyczny imienia Krystyny Jamroz w Busku-Zdroju. Jesteśmy także dumni, że od wielu lat zabiera pan publiczność w niezwykłą muzyczno-filmową podróż podczas występów kwintetu Jerzego Cygana.
Niech to słoneczko będzie potwierdzeniem naszego podziwu i ogromnego szacunku dla pana talentu i aktywnej, twórczej działalności oraz wyrazem wdzięczności za stałe rozbudzanie w nas wrażliwości na muzykę. Dziękując za dotychczasowe dokonania, serdecznie panu gratuluję pięknej drogi artystycznego rozwoju i życzę kolejnych niezwykłych zawodowych przedsięwzięć, niesłabnącej pasji oraz dobrego zdrowia i wszelkiej osobistej pomyślności w imieniu własnym i wszystkich mieszkańców miasta i gminy Busko-Zdrój oraz myślę wszystkich gości naszego tegorocznego festiwalu. Dziękuję bardzo.
Może to mi, mnie nie będzie nie zlewie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Trochę jestem wzruszony. Tu do profesora Kuźniaka powiedziałem, że nie mam pulpitu, nie mam się czym zastawić i muszę Państwu patrzeć w oczy, ale chcę bardzo, bardzo serdecznie podziękować Arturowi Jaroniowi, mojemu przyjacielowi, dyrektorowi artystycznemu festiwalu, że dostrzegł swojego przyjaciela i no i dzisiaj to jest, co jest. Panie burmistrzu, również panu dziękuję. Dziękuję byłemu burmistrzowi Waldemarowi Sikorze i, i wszystkim tym, którzy cenią to, co, czego dokonałem dla tej społeczności, dla tego miasta, dla tego festiwalu. Ja powiem, że jestem bardzo, bardzo dumny z, z festiwalu, który jest na poziomie, że miałem tak szczęśliwą rękę, że dyrektorem artystycznym festiwalu jest tak wspaniały człowiek, organizacyjnie, artystycznie, naprawdę jestem pełen uznania. Od samego początku, kiedy spotkaliśmy się z Arturem Jaroniem po raz pierwszy, popatrzyłem mu jeszcze, to było ile lat, trzydzieści lat do tyłu, popatrzyłem mu w oczy, młody facet, ja mówię, o stary, jesteś gość, widzę w ciebie duże zaangażowanie w tym, co będziemy obydwaj robić. Wyobraźcie sobie Państwo, że wiedzieliśmy o tym, że festiwal będzie wielki, że będzie międzynarodowy, to już przy drugim czy trzecim żeśmy y, zakładali, że festiwal ma być różnorodny, że koncerty mają być różnorodne, nie na zasadzie y, jakiejś tam pieśni operowej czy cokolwiek, tylko dla szerokiej publiczności. Dzisiaj jestem dumny z tego, że odsłaniam swoje słoneczko. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za przybycie, przede wszystkim swojej rodzinie, córce Agnieszce z mężem Markiem i kochanymi wnuczkami Igą i Polą. Pokażcie się moje najukochańsze wnuczki. E, Karolinie, młodszej córce z chłopakiem. Bardzo serdecznie Tomek dziękuję. I wszystkim I, i a, m, mojej żonie podziękuję osobno, bo to jest inny wydział. E, tak, ja już dostanę, ale drodzy Państwo, nie czas, bo bardzo pogoda nam nie sprzyja. Natomiast powiem tak, że gdyby nie żona, to nie byłoby tych wielu takich przedsięwzięć artystycznych. Ona mnie goni, ubieraj się, rób, ćwicz, bierz klarnet i słuchajcie, z oboisty, z oboisty zrobiła klarnecistę i saksofonistę. Jestem wdzięczny, bo to jest mojej żony dorobek artystyczny. Dziękuję Krysi Kuźniak, Heniowi Kuźniakowi. Dziękuję wszystkim, wszystkim tym, którzy tu przyszli, żeby zobaczyć, jak Cygan będzie się przewracał przy słoneczku. Z radości. Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.
Bez parasola. Bez parasola.
Gorące jak ja.
Brawo, brawo, brawo. Jurek, a to jest, to jest też nagroda, okryj się tym deszczem.
To moje wnuczki.
Proszę Państwa, trzeba deptać, żeby się tak świeciło każdego dnia.
Zmykamy. Poświęcone.
Mhm.
Wszystko się udało. Wszystko się udało.
Iga, powiedz mu, że...
Ale ja chcę, żeby zdjęcie sobie dla Madzi mojej. Ja tu pod drzewem stoję.